Wiadomości.com. Piękny temat, bardzo wdzięczny temat. Ta piękna pani, która jest po drugiej stronie, to Ewa Mazur. Ewa mieszka w New Jersey i robi naprawdę piękne rzeczy i podejrzewam, że to tak samo smakuje, choć nie miałem przyjemności skosztowania. Dzień dobry, Ewo.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Na początek bardzo Cię proszę, abyś wyjaśniła, jak to się stało, że bierzesz udział w konkursie i co to jest za konkurs, oprócz tego, że, tak jak powiedziałem, chodzi o pieczenie.
Powiem Ci szczerze, że całkiem przypadkiem dowiedziałam się o konkursie. W zasadzie, że zostałam włączona do tego konkursu, bo organizatorzy tego konkursu napisali do mnie pod moim postem, że bardzo podobają się im moje ciasta. No i ten akurat tort butelka tequili został włączony do konkursu. No więc było wielkie zaskoczenie i wielka radość. No i <laughs> teraz się dzieje głosowanie.
Głosowanie, do którego oczywiście zachęcamy i będziecie mogli nad tą naszą rozmową w tym poście zobaczyć, w jaki sposób można oddać głos na Ewę, a gwarantuję, że patrząc na to wszystko, bo my podglądamy oczywiście to, co ty przygotowujesz i również ten konkursowy tort, no to trudno na to nie zagłosować, bo to naprawdę robi ogromne wrażenie. Powiem Ci, że ja, podobnie pewnie jak większość ludzi na świecie, mam słabość do słodyczy, a poza tym od prawie 20 lat piję tylko tequilę, więc zrobiło to na mnie piorunujące wrażenie. Mój głos masz na pewno. Podejrzewam, że ze pozostałymi też tak będzie.
Niestety każda osoba może oddać tylko jeden głos. Jeden głos to tak zwany jeden like. <laughs> Taką dostałam inspirację od znajomej i poprosiłam ją, żeby zrobić właśnie taki tort.
Więc dlaczego tequila?
Więc wydawał mi się na początku takim troszeczkę challenge'em, wyzwaniem. Był to bardzo fajny projekt do zrealizowania. Byłam zadowolona z wykonania tego projektu.
Jesteś z zawodu cukiernikiem?
Nie, cukiernictwo to jest tak zwane moje hobby, moja pasja na boku, że tak powiem, w wolnych chwilach, nocami. Moje wolne chwile to są noce, kiedy mam czas i chwileczkę spokoju, żeby oderwać się od rodzinki, od codzienności i coś potworzyć. <laughs>
Jesteś tak naprawdę jedną z tych osób, nielicznych pewnie na świecie, które się z tym czymś, z tym talentem po prostu urodziły. Masz trójkę dzieci, więc nie bez powodu mówisz, że w nocy rozwijasz swoje pasje. Dawno się to zaczęło?
W zasadzie zaczęło się to troszeczkę już wcześniej. Zaczęłam piec jeszcze będąc nastolatką, mieszkając jeszcze w Polsce. Były to zazwyczaj zwykłe jakieś tam desery dla rodziny na weekend.
A później jak przyjechałam do Stanów, chyba przez 10 lat w ogóle zaprzestałam pieczenia, no bo nie miałam dla kogo, a oczywiście wiadomo, że dla siebie nie będę piekła, no bo trzeba dbać o figurę. <laughs> No i później pojawiły się u mnie dzieci i tak jakby na nowo wróciłam do tej pasji. Było to bardziej nastawione pod kątem dzieci, żeby to smakowało i wyglądało i podobało się dzieciom. Także na początku był to jakby taki roczny projekt. Co roku wymyślałam jakieś inne pomysły na torty urodzinowe dla swoich dzieci, a później moim znajomym i rodzinie tutaj spodobało się to, co robię, no i zaczęłam robić to częściej i większej ilości. <laughs>
Być może pasja przerodzi się również w biznes, czego ci oczywiście życzę. Natomiast o inną rzecz chciałbym zapytać, bo żyjemy w czasach, gdzie szczególnie dzieci są odsuwane od różnego rodzaju słodkości. A u ciebie jest odwrotnie, no bo u ciebie tych słodkości jest co niemiara, na dodatek pięknie wyglądających i trudno tego nie skosztować. Dzieci są pewnie szczęśliwe.
Powiem Ci tak, moje dzieci lubią jeść oczami. <laughs> Chyba jak większość dzieci <laughs> od innych mam. Musi się to po prostu dziecku podobać. Staram się używać mniej cukru, że to tak powiem, zdrowsze te torty, nie takie jak z typowego sklepu. Lepsze i świeższe produkty i owoce. No i przede wszystkim jakieś zachęcające postacie z bajki, prawda? Będące na topie, coś, co się dzieciakom podoba. Więc moje dzieciaki bardziej zjedzą wypieki bez tych wszystkich kremów, zwykłą babeczkę. Wszyscy mogą się śmiać, ale moje dzieciaki tortów nie jedzą. <laughs> Jedzą oczami.
Wiesz, jak to jest. Czarne charaktery pewnie są błyskawicznie zjadane, natomiast te wszystkie pozytywne postaci z bajek, no trudno zjeść i trudno również nadgryźć, więc jeżeli miałabyś pójść w którąś ze stron, no to w takim razie tylko te piękne i atrakcyjne postaci powinnaś robić na tortach. To tak żartując,
Staram się, żeby to nie tylko wyglądało ładnie, ale też było smaczne zdecydowanie, bo wiem, że wiele osób kupuje sobie w sklepie jakieś ciasto, wygląda ono pięknie, ale jest rozczarowane smakiem. I tak powiem Ci też szczerze, było w moim przypadku, bo na pierwsze urodziny mojej najstarszej córeczki, która miała roczek, to już było ponad 8 lat temu, zamówiłam sobie właśnie ciasto z jakiejś tam cukierni i no wyglądało super, ale byłam rozczarowana smakiem. Więc postanowiłam, że na następne urodziny zrobię to sama. <laughs> No i tak to wszystko się zaczęło.
okej, to czekam aż w takim razie zaczniesz jeszcze sama produkować tequilę, jeżeli to miałoby pójść w tę stronę.
To już jest inna wyższa szkoła jazdy. <laughs>
Ewa, a pieczesz tylko torty, czy masz zamiłowanie generalnie do pieczenia?
Piekę generalnie tylko torty i piekę babeczki, tak zwane te amerykańskie cupcakes. Staram się teraz, jak robię jakieś urodziny dla rodziny, popróbować jakieś nowe rzeczy, czy cake pops, czy ciasteczka, ale jest to bardzo czasochłonne, więc staram się być tylko przy tortach i przy tych cupcake'ach.
Nie.
Najwięcej chyba sprawia mi to przyjemności. <laughs>
Masz jeszcze bardziej zaawansowaną pracę, bo masz trójkę dzieci, więc siłą rzeczy wykonujesz trochę więcej tych zawodów, jak to kobiety, które wychowują dzieci, ale nie myślałaś o tym, żeby gdzieś spróbować uderzyć w cudzysłowie do jakiegoś biznesu, który zajmuje się właśnie pieczeniem takich pięknych tortów, albo przynajmniej zainteresować ich swoją osobą pod kątem projektowania.
Prawdę mówiąc, nie myślałam o tym w ogóle. Bardziej myślałam, jeżeli miałabym iść w tym kierunku, otworzyć własną cukiernię. Być swoim szefem, że to tak powiem. Ale jeszcze wydaje mi się jeszcze długa droga do tego i no, jest dużo innych czynników składających się ku temu, więc no zobaczymy, czas pokaże, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na razie traktuję to jako hobby, które sprawia mi przyjemność. <laughs>
Robisz piękne torty, ale to są tylko małe torty, czy również duże torty?
Robię różne torty i małe, i duże, w zależności od potrzeby, od okoliczności.
Czyli piętrowe też. Jaki największy tort zrobiłaś?
Chyba największy tort zrobiłam na 60 osób jak do tej pory, więc dwupiętrowy był.
Jeden tort na 60 osób?
Tak, dwupiętrowy.
Ewa, ty jesteś na co dzień na takim, ja się zawsze uśmiecham, jak to mówię, na takim chyba jednym z najbardziej szowinistycznych fanpage'y na Facebooku, bo to są Polki w Stanach, prawda? Do których nie może się dostać żaden mężczyzna.
Tak. Podobno. <laughs>
Niepodobno to tak jest, bo taki jest po prostu regulamin. Pozdrawiam tak swoją drogą wszystkie panie.
Pozdrawiam i serdecznie dziękuję za każdy oddany głos kochanym Polkom w Stanach. I korzystając z okazji, także chciałam podziękować Dorotce Kozioł za wypromowanie mnie, <laughs> między innymi na Polki w Stanach.
Słuchaj, masz już dobrego menadżera, więc podejrzewam, że razem możecie się zastanowić i faktycznie tak na poważnie pomyśleć o biznesie, no ale tą trójkę trzeba odchować, żeby troszkę większa, bo widziałem gdzieś tam przez chwilę cienie po twojej lewej stronie, a to oznacza, że gdzieś tam się czai.
No jeszcze tak, jeszcze tak. Tak, to było podekscytowane, że mama rozmawia z panem i ma wywiad. <laughs>
Bardzo ci dziękuję, Ewa. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że kolejny raz, kiedy będziemy już rozmawiać, no to będziemy rozmawiać o profesjonalnym biznesie, który wierzę, że założysz.
Super, serdecznie dziękuję i również trzymam kciuki, że wszystko potoczy się tak jak powinno.
Wiadomości.com. Twoje źródło informacji.